Siemanko, z tej strony ja, Szymojad. Dzisiaj nagrywamy trzeci odcinek z Pokemon Unite. Zostawcie suba z dzwonkiem, lajka, jak chcecie więcej filmów z Pokemon Unite. Jak nie wiecie, o co w tej grze chodzi, to obejrzcie pierwszy odcinek i drugi też możecie. No więc dobra. No, zostawcie suba z dzwonkiem, lajka, jak już mówiłem. No i co? Zaczynamy. Unite Battle. Start. Ok, ready. No nie, aż 6 osób nie dało ready. Rozumiem, jak nie dało jedna, ale dwie. Aż 6 osób, aż 4 osoby. Teraz dwie. Okej, ostatnia. Proszę, proszę. No nie. Co? To było dziwne, że akurat ktoś przyszedł właśnie wtedy i kogo sobie wziąć. Lucario widzę tutaj. A może z Cinderace'em też zagramy dzisiaj. Jedną rundkę z Cinderace'em, myślę, drugą może Venusaurem, może z Raorą, może Ninetalesem, może Slowpoke'iem, może Slowpoke'iem, Slowbro, ja nie mogę, cały czas mi się myli. A, no i chciałem wam powiedzieć, że niektórzy mogą nie wiedzieć, ale po prostu zaczynamy daily, tak? Przez jakieś 100 dni będzie to daily, plus minus, mówię plus minus, bo około 100. No, czemu? Co się stało? Czemu jest taki lag? Okej. Mamy Machampa, mamy Cinderace, Lucario. Ej, jest dobry team, ale oni też mają dobry team. Mi się wydaje, że jest wyrównanie. Oni mają kogoś słabego. W sumie nie. A i ogólnie w wczorajszym odcinku powiedziałem na Talonflame'a, powiedziałem T-Bull. Czemu to powiedziałem? Bo mi się pomyliło z tą ewolucją Nikita? No właśnie, mi się z nim pomyliło, no i <laughs> powiedziałem po prostu T-Bull. Więc no super. No nie, o ja go zabiłem. Fajne jest w to Scorbunny, że jego normalny atak jest na daleko. To jest fajne, bo Nie. Ej, czy to działa super efektywność? Bo mi się coś nie wydaje. Ja nie mogę! 11, no czemu? Idę tu. Już mam tylko dwa. Flinter. Flinter? Jakoś tak. Czemu ten gościu tu nie daje tych boli? Nie! Nie! Dobra. Ginę, ale to tam nieważne. Mam nadzieję, że okej, on sobie z nim radzi. On go pokona. Dobrze! Ej, on jest dobry jakiś. Idę tam, bo tam widzę, że jest gorsza sytuacja. Nie, tam też. Wszędzie jest gorsza sytuacja teraz. Dobra, idę tam. No niestety, Lucario nie ma szans na to, żeby pokonać parę osób. No co ten Venusaur ma? Nic? Znaczy, Venusaur, Ivysaur. Rotom! Dobra, to trzeba tutaj Rotoma chronić. Woo! O nie, oni nam też zdjęli. Nie, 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 nie. Ten nam prawie zdjęli. Super. Dobra. Tu tego no trzeba pilnować. No nie no. A, ten Absol już to ten. Aha, super. Nie mamy już nie tylko jednego krążka, tylko dwóch. Super. My też im musimy pokazać, że nie jesteśmy takimi słabiaczkami, jak oni sobie myślą.
Dobrze. Absol. No i super, Absol. Właśnie nie lubię takich osób jak ten Absol. Już go biją, to ja tam szybko idę. A. Super, super. Jak on nic nie dostał? Ani kawałeczka HP. Ani troszkę. Aj, no wiecie co? Jakby jak nikt mi nie chce pomóc, to git, jakby no. Bo z tego co widzę, to nikt mi nie chce pomóc. Czemu nikt mi nie chce pomóc? Ej, ja mam sam pokonać tego Zapdosa? Czy to jest jakiś challenge? <gasps> No, no, no. Machamp! Dajesz! Możesz go pokonać. Jak go nie pokonasz, to jesteś słaby. Nie no, nie jesteś słaby, ale... No wtedy to normalnie nie wiem, co zrobię. Wtedy to przegram. A ja nie mogę przegrać, wiecie o tym. Dobrze. Niedobrze. Niedobrze! Uciekaj! Machamp. Machampa też zabił? Tak. Też. Ej, tak szczerze, to my wygrywamy. Musimy tam szybko przyjść. Jak najszybciej musimy tam pójść. No nie! No i oni tego nie bronią. Super, oni... To jest po prostu jakieś popsute. Oni... Że ten Absol z tym Dwebble sobie tak chodzą razem i nic nie może nikt z naszego teamu zrobić. Mi się wydaje, że oni wygrali. 12 punktami. Super. Byłem przedostatni.
Słabo nam poszło. Znaczy, bardzo dobrze nam poszło, ale to było mega dziwne, bo jakby my mieliśmy 12 mniej, to powinien być jakiś remis. Nie mogę. Dobrze, teraz ja. Teraz znów. Ajpom, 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 ajpom. No nie, nie ja. Snorlax! Dobra, pyk, slash, p, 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 dobrze, nie! Źle, bardzo źle. Dobrze, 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 bardzo dobrze. Oj, źle, źle. Naprawdę głupi Squirtle pokonał Absola? Coś mi się nie wydaje, żeby to była prawda. Dobra, Absol. Nasz czy nie nasz? Nasz. Dobrze, no, że nasz. Vulpix, Absol. Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Dobra. To jest ważne, kto zabije Zapdosa. O mój Boże. 15. <clears throat> Nasz Snorlax zabił Zapdosa, ale potem, ale ktoś może zabić naszego Snorlaxa zawsze. No i to jest właśnie taki problem. Ej. Tak szczerze, czy jest w ogóle jakakolwiek szansa, że my to przegramy? Chyba mi się nie wydaje.
Dobra, Dobra, wygramy na stówę. Bo im zostało 2, a nam 3. Więc no. Jej, byłem najlepszy z wszystkich. Dobra. Nie spodziewałem się tego, ale git. Fajnie. No dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, z dzwonkiem i lajka. No i pa pa!